I witam was od razu już w kolejnym odcinku z oczywiście SteamWorld Dig 2. Jeżeli odcinek wam się podoba, kciuk w górę, subskrypcja, komentarz. Lecimy, no troszkę szybciej kopię. Czy to były najlepsze, najlepiej wydane pieniądze? Śmiem wątpić, no ale trudno. Nie będę też narzekał. Przynajmniej dwa razy to zbija. Nie jest najgorzej. Natomiast tutaj no jeszcze nie wiem, jak się tam dostać. I się na razie nie dowiem. Au. Ale już chyba wiem. Dobra. Dobra, proszę mi tu dać nie mam więcej tego. Dobra, mam kolejny ten artefakt śmieszny. Czekaj, te artefakty chyba już mi nie są aż tak potrzebne, bo nawet chyba nie. No i nie załapię się na upgrade kolejny. Który w sensie... Upgrade, no. To nie jest taki upgrade, to jest taki znajdźka, taki smaczek bardziej, że coś mogę rozgrywkę zmienić. To chyba tyle. No. Dobra, weź to zabij, zajebiście. Teraz pytanie, jak się mam tam dostać? Jak się mam tu niby dostać? Jak mam się tu niby dostać, co? Tu jest chyba jakaś odpowiedź. Fuck it, kurde.
Dobra, jest. Udało mi się. Uff, no i dobra, możemy wejść. Fantastycznie. No nie mam full HP niestety. 60%, ale dobra, tu wystarczy chyba tylko to zniszczyć, z tego co widzę, całe szczęście. Po prostu to zniszczymy. No i tyle. Tak jest, udało mi się. Tu było definitywnie ziemi. Kiedy znajdziemy raz tego, tłumaczę to jeszcze raz, to trzęsienie ziemi. Nie martw się, wrócę niedługo. Dobra. Level up. To jest mój 14 poziom. No, mogę jeszcze mieć jakieś ulepszenia, tak? Ale nie wiem, czy to już nie jest serio maksymalne tak naprawdę. No jeszcze niby mogę mieć jeszcze wyższe. Ale ja wiem. No dobra, tak czy siak. Tutaj już nic nie ma. Dobra, już możemy wyjść. No i tak, no tu już mówię, to już nic nie ma, więc po prostu dostajemy się na zewnątrz. I będzie iść do ostatniej świątyni w takim razie, no. I prawdopodobnie będzie tam jeszcze walka z bossem do tego. Tak mi się wydaje, że no, tak to się nie zakończy tak prosto. Dobra. Tak więc tu wróćmy. El Machino. No i dobra, no i dobra. Zobaczymy jeszcze, jakie upgrade nas teraz czekają. Gdzie pieniążki jakieś dostanę. No i takie jakieś. $400 ponad. O, o. Nowe, no ulepszenia, strata tata. Tak, co tu mogę mieć? Jeszcze dalej. Jeszcze więcej, a tutaj jeszcze dłużej. Ale drogie już są te ulepszenia, bardzo drogie. Tier lampy może niekoniecznie. Nie wiem, co ulepszać, tak szczerze. W sensie, no, to jest dosyć już mocno zbustowany, więc to jest też taka rzecz. Kurczę, gdzie jest ta ostatnia? O kurde, aż tutaj. O, czyli tam gdzieś do świątyni, no dobra. Idziemy do świątyni. No poczekajcie, pójdziemy tutaj może, na razie. Teraz mogę tego bossa, bo nie wiem właśnie, gdzie mam iść w zasadzie.
Byku, już się nie denerwuj. Bardziej teraz tu mogę zaświecić i... Tu jest jedno światełko, no okej. Ale są też jeszcze gdzieś dwa pozostałe na pewno, więc o to mi chodziło. Tylko... <laughs> O kurwa, nie, nie, nie. Pamiętam właśnie, gdzie były te pozostałe dwa ewentualnie. I tu jest pies pogrzebany. Oj, się odbiło zajebiście, dobra. Dobra, może pójdziemy tak po kolei, wiecie? To przypominam co nieco, co tu było. Że przy okazji znajdę te rzeczy, co miałem znaleźć. Wiecie, wcześniej nie, kuźwa, nie mogłem, czy coś. XD. Tu byłem? Tak, tu byłem. Daj mi to. Dzięki. O, sreberko tak mało warte. Co tu jest? Okej. Dobra. No i tu mogę przejść. Mam kolejny artefakt. Tu mogę tego golema aktywować. Okej, aktywujmy go. Zobaczmy, co jest. No w zasadzie chyba nic nie ma. Mordo! No, dzięki. Dobra. I tu mamy drugą rzecz.
Drugi ten aktywujemy, okej. Pewnie gdzieś jest jeszcze trzeci, ale dobra, po kolei, nie wszystko naraz. O proszę, mamy tu znajdźkę jeszcze jakąś. Jaskinia. Ciekawie. O, sama w sobie jest dosyć sekretna. Okej, to jest wszystko? Okej, po prostu tak mnie prowadzi do takiego miejsca specyficznego. Ciekawe, no ale dobra. Spoko. Jest odkryta przynajmniej ta jaskinia. Znaczy, odkryta no jaskinia, ale to są drzwi po prostu. Się okazało. Mordo, już się nie tak nie napalaj. Dobra, wróćmy na chwilę do El Machino, bo dlaczego nie? Przynajmniej też te rzeczy, żeby no nie zajmowały ekwipunku. Zawsze coś. $80. A bardziej chodziło o to, żeby nie zajmowało po prostu miejsca w workbencha użyjemy. Po nic. Wracamy z powrotem do tej jaskini. Myślę, że możemy pójść tutaj, zobaczyć, czy tam czegoś nie ominąłem. Bo tylko po to. Czy tu czegoś po drodze nie ma. A tu chyba po drodze nic nie ma. Tych okultystów, lamusów. Tak się teraz tu męczyłem z perspektywy czasu z tymi jakimiś linami, a to pyk, teraz jetpack i lecimy. Te lawy to jest bardzo dużo. No dobra. Jest jaskinia niby. No dobra, olejemy ją. Kurde, dobra. O shit. Dobra, na szczęście mam te buciki, które mi bardzo pomagają. Dobra, no i teraz tak. Tu zszedłem, ja o tym wiem. No i tu w zasadzie tu już chyba nic nie ma. Tu odkryłem wszystko, co mogłem. Natomiast... Poczekaj, tu jest też golemik, ale tutaj... A nie, no tutaj odkopałem, dobra. Nic nie ma, dobra. Tutaj dalej muszę chyba Nie muszę z tobą gadać, ciulu. Z tym golem, także niech wolę go nie dotykać. Jeszcze tu jest? O, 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 o. A, to mogę po prostu przejść, dobra. Zajebiście. Kog kolejny. Dobra. Tak nie działa. Okej, tu nie mogę przejść. Dobra. Tu mam... O, niepotrzebnie. Dobra. Tu odbiłem sobie. Ała. Au. Kuźwa. Dobra. No bo za szybko chciałem to zrobić, dlatego tak dostałem. Jakbym to zrobił powoli, to no. Straciłbym nawet serduszka zapewne, no ale... Sami rozumiecie. Dobra, no tu wiem, że nic... O, chociaż sekundka. Mówię, że tu gdzie nic nie ma, ale jednak coś jest. No i proszę bardzo, kog kolejny. Czwarty już. No, to będzie mnie stać jakieś ulepszenie. Ja tu mówiłem, że kogów nie uzbieram, a tu proszę bardzo, jednak jeszcze są jakieś. Tu se powoli spuszczamy się na linię. Pyk. Oj. No i tu mamy... Tak, tu nie mamy nic. Tutaj też nie mamy nic, ale tu mamy tuba. No i fantastycznie. Dobra, możemy wrócić na chwilę do Machino. Chwilę wrócimy tam, super. I myślę, że tak. Myślę, że... Czekaj, sprzedam może te rzeczy. Kurczę, przez to, że mam tego koga, to bym zainwestował, wiecie, w co? Nie wiem, czy tego True Survivora. Czekaj, mam 4 kogi, tak? Kurde, w tego Survivora tak z perspektywy przejścia gry pewnie najbardziej się opłaciło, nie? Dobra, wiecie co? Zainwestujemy w to.
Tak, daj mi tego koga. Dobra. 150 to nie jest dużo. Cogs. No i teraz możemy to mieć zajebiście. I teraz jesteśmy, nie wiem, o co chodzi, ale chyba to jest OP, więc... Nie, bottom of mine to niekoniecznie. Tak, tutaj musimy. No i dobra, no i dobra, no i co teraz? Pieniążek. Dobra. No, trochę HP straciłem niepotrzebnie. Kuź. Dobra. Dobra, daj mi to zniszczyć. Dobra. No i gdzieś to sobie w lawie pływa, tak? Dobra, zleć. Kuźwa. Dobra. Spadaj. Też spadaj. Tworzyłem sobie stópki. Dobra, weź to zniszcz. Zajebiście. Cholipka. <gasps> Nie. Ile mam HP? Czemu tak mało? Dobra, jest. Odkryłem tę przestrzeń. Możemy tu wejść. Coś tu musi spaść. To co?
Dobra, już widzę. Już daj mi to. A, i teraz trzeba tu użyć dźwigni. Teraz tu. Teraz tu, zajebiście, możemy tutaj przejść. Okej, tutaj mamy topaz. Dobra, poczekajcie, pozwólcie, że to zniszczę. Dobra. I teraz tak, o co tu chodzi? Kurwa mać. No nie, no nie wierzę. Ja pierdolę, przecież kliknąłem! No. A bo ten nie działa, ten dolny. Kuźwa. Jak mam to niby zrobić? Nie no, przecież to się nie da tego kurwa przejść. Nie no, nie wierzę, z centymetrem kurwa dotknęło. Nie no, nie ma sensu, przecież to nie...
No i no ja pierdolę, no przecież to nie... Ja pierdzielę, nie wierzę w to. Nie no, przecież to nie ma sensu, nie no, przysięgam. To nie ma żadnego kuźwa sensu. Dobra, tu wyszło jakoś. Może się uda, kurde, poczekajcie chwileczkę, poczekajcie. Tylko że... Jeżeli tak, to ja nie wiem jak. Mam to! Po prostu trzeba było zatrzymać jeszcze tutaj. Jak tutaj stoi. Tu, trzeba było jeszcze ją zatrzymać. Bęk, ale to odkryłem. Kuźwa, to tyle czasu mi zajęło. Ja pierdzielę, nigdy więcej. Jest. Boże, upgrade COG. Tak jest, Boże, Boże, przysięgam. O, sakra, <laughs> tyle psycha się dała. No i jeszcze nie wszystko zgarnąłem. Mówisz. Dobra. Dobra, daj mi to. Dobra. Pyk w ciebie. Dobra. Dobra, zastanawiam się, co tu jest, bo tu dalej się przebijam.
Kurde, ja już tu nie wiem serio, co mam robić. Aha, zaraz się dołączę tutaj do tego. No, powinienem iść tam. Że nieźle mi idzie. Dobra, nie mam miejsca wyku. No, wiecie co wam powiem, no to powoduje, że muszę stąd ewakuować się. Czym prędzej. Tu wrócimy za chwilkę, znaczy za chwilkę. Wrócimy tu w przyszłym odcinku. Bo no mówię, no nie mam już miejsca. I trzeba to wszystko poprzenosić. Tak. Że sami rozumiecie. Dobra, pyk. Dobra. No i dobra, no i tyle. Także w tym momencie zakończymy ten odcinek, także ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, oczywiście zostawcie kciuka w górę, subskrypcję, komentarz. My się widzimy już za 2 dni w kolejnym odcinku z oczywiście serii zwanej SteamWorld Dig 2. Tutaj potężny zakup $800. No i tyle, trzymajcie się na razie, pa, pa. Cześć. O, chociaż co tu jest to ulepszyć? Wiecie co, ulepszymy pressure, jeszcze tę bombę. A co? Niech będzie. Dobra, na razie, pa, cześć.